Gdzieś daleko, daleko w kosmosie.
Uwaga, uwaga! Odebraliśmy i odkodowaliśmy sygnał z nieznanej planety.
Co wy tutaj dzisiaj robicie?
Przygotowywujemy się do takie mamy testy tu, które nas przygotowywują do lotu w kosmos.
Czy to jest możliwe, żebyście wy, jak będziecie już dorośli i będziecie pracować, to będziecie jeździli na wakacje w przestrzeń kosmiczną, tak jak teraz jeździcie nad morze czy w góry?
Prawdopodobne.
Czasem, jeśli inteligencja się rozwinie na maksa, to jest to możliwe.
Kim są kosmonauci?
Kosmonauci, no, oni lecą rakietą z dużą prędkością lecą odkrywać planety i księżyce.
Dziewczyny i chłopcy z 4B zostali podzieleni na dwie grupy. Następnie dostali koperty z licznymi zadaniami, z których wywiązali się wzorowo. Zaangażowanie obu grup było bardzo duże. Były pytania, odpowiedzi, dyskusje. Szukanie prawidłowych odpowiedzi. Wszystko to, co składa się na pracę w grupach. Ostatecznym zwycięzcą niezamierzonej rywalizacji pomiędzy dziewczynami a chłopakami została grupa.
Bardzo nam się dobrze pracowało w grupie. Dużo myśleliśmy nad tym, były różne błędy. <laughs> Chłopcy, no jak przegrali, to przegrali.
Nie zapomnijcie śledzić postępów w naszym projekcie. Linki w opisie.